Siema, z tej strony Crypto. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kolejną stronę do odbierania kryptowalut. Link do niej znajdziecie w opisie. To tak. Strona pierwsza, co nam oferuje, to kranik, z którego uzyskujemy daną ilość dolarów. Raczej jakąś tysięczną dolara. Możemy odbierać go co 10 minut, 50 razy w ciągu jednego dnia. Nie jest to jakoś dużo, ale zawsze coś. Kolejną rzecz, jaką oferuje, to pieniądze za oglądanie reklam. Wchodzimy w daną reklamę, odczekujemy 8 sekund i dostajemy daną ilość, jaką tutaj mamy napisaną, z naszego portfela. Kolejną rzecz, jaką możemy zrobić, to zobaczenie shortlinków. Jak przez nie przejdziemy, to dostajemy nie dosyć, że jakąś ilość dolara, to jeszcze taką walutę inną, która jest określona na stronie. I następnie, jak ją otrzymamy, to możemy wejść w autofixa i ona nam się przerobi również na dolary. Minutę musimy poczekać i tak dalej. Jeszcze są takie rzeczy, że możemy zagrać w Dice'a i wstawiamy monetka, ewentualnie loteria, gdzie kupujemy bilety i mamy szansę wygrać jakąś większą ilość dolarów. No to tak, teraz najważniejsza kwestia, czyli wypłaty. Kryptowalut mamy naprawdę dużo, jak sami możecie zobaczyć. I kwestia tego, czy wypłaca. Ja wypłaciłem parę razy niewielką ilość na portfel FaucetPay, bo niestety strona oferuje tylko wypłaty na FaucetPay i na Express Crypto, tak jak możemy przeczytać. O, tu są też również te portfele wypisane. I tutaj będziecie mieli screena wypłaconych kryptowalut. Także to wszystko na dziś. Zapraszam do zostawienia lajka, subskrypcji. Zapraszam na Discorda, gdzie możecie podsyłać wasze różne strony. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!